Cześć, witam Was kochani serdecznie. Dzisiaj w tym filmiku powiem, e, troszkę Was wyedukuję, jeżeli chodzi o skórę. E, ja sama też o tym nie wiedziałam wcześniej, ponieważ promuję naturalne produkty do włosów. E, to po prostu zgłębiam moje informacje i właśnie wyczytałam, że nasza skóra naturalnie wytwarza olej. Jest to tak zwana otoczka lipidowa, która właśnie zabezpiecza naszą skórę z całego ciała i skórę głowy przed właśnie szkodliwymi czynnikami zewnętrznymi. Um, powiem więcej, jest to warstwa lipidowa naskórka, nazywana też barierą lipidową naskórka. Jest to właśnie taki naturalny płaszcz ochronny, który otula naszą skórę. Jeżeli ta otoczka lipidowa jest zaburzona, to wtedy właśnie mamy nieprawidłowe P H skóry i nasza skóra zaczyna się robić albo sucha, zaczyna, zaczyna się robić albo sucha, matowa, kolor się zmienia na taki właśnie brunatno, brunatny, zmienia swój kolor, także wtedy ta skóra robi się nieładna, jeżeli właśnie ta otoczka lipidowa jest zaburzona. W jaki sposób można ją zaburzyć? No najczęściej, najczęstszą przyczyną jest to um, używanie agresywnych kosmetyków do twarzy. Kosmetyków, które mają właśnie y, nieodpowiednie składniki, składniki, które zaburzają y, tą właśnie y, to P H skóry i usuwają tą otoczkę lipidową naszej skóry. Ym, najczęściej, a, znaczy właściwie powinno się stosować kosmetyki, które mają w sobie właśnie olejki, bo olej czyści olej, czyli jeżeli na naszej skórze jest właśnie ta otoczka lipidowa, żeby do, prawidłowo oczyścić naszą skórę, powinno się właśnie używać kosmetyków z, z olejkami, po to właśnie, żeby oczyścić naszą skórę z tych właśnie lipidów, ale też żeby z powrotem uzupełnić te lipidy w na, na naszej skórze i tak samo na naszych włosach. Co jeszcze? Ja przeczytam, ja się podeprę troszkę informacjami z, interne- z internetu, żeby to właśnie brzmiało bardziej wiarygodnie i może dokładniej, więc po prostu przeczytam. Ok, więc warstwę tę przede wszystkim tworzą naturalne tłuszcze, które produkowane są przez komórki naszego naskórka i skóry. Barierę lipidową naskórka dodatkowo wzmacnia cholesterol, kwasy tłuszczowe oraz trójglicerydy. To właśnie odpowiednie proporcje tłuszczów oraz pozostałych substancji w składzie naszej warstwy lipidowej powstają na sku-, po-, pozwalają na skuteczną ochronę skóry przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych, na które jesteśmy narażeni każdego dnia. Ponadto bariera lipidowa zabezpiecza skórę przed wnikaniem w, w jej strukturę drobnoustrojów, grzybów, bakterii i wirusów i substancji drażniących, a także reguluje gospodarkę wodną, hamując proces nadmiernej utraty wody przez naskórek. Czyli właśnie ta otoczka lipidowa, ona zabezpiecza naszą skórę.
I um, w momencie, gdy skóra traci swoją równowagę hydrolipidową, naszym zadaniem jest dostarczenie jej tych składników, które pozwolą przywrócić jej prawidłowe funkcjonowanie. Warstwy lipidowej naskórka nie odbudowujemy jednak poprzez stosowanie kosmetyków nawilżających. W tym przypadku sprawdzają się przede wszystkim te preparaty, których skład bogaty jest w odpowiednie substancje tłuszczowe, czyli lipidy, witaminy, składniki odżywcze oraz substancje ochronne. Oczyszczanie skóry. Właśnie przy oczyszczaniu skóry bardzo często jak używamy różnego rodzaju mydeł, to te mydła, które mają te środki czyszczące zbyt silne, powodują właśnie usunięcie tej otoczki lipidowej. I wtedy, i wtedy mamy zaburzone P H skóry, P H skóry, skóra, tak jak wspomniałam, jest nieładna. Brak lipidów w skórze. Coraz częściej mówi się o pielęgnacji skóry olejami roślinnymi. Po to właśnie, żeby ta nasza skóra była ładniejsza. Lipidy są częścią sebum wydzielanego przez naszą skórę, jak również znajdują się w cemencie międzykomórkowym. Są niezbędne, ponieważ uszczelniają naskórek przed nadmierną utratą wody. Zmiękczają skórę, wpływają na jej elastyczność i kolor. Obecnie coraz więcej osób ma problemy z suchością skóry na skutek zaniku w niej lipidów. Przyczyny są różne. Od prozaicznych, spowodowanych nadużywaniem kosmetyków agresywnych, które niszczą naturalną barierę ochronną skóry, poprzez dietę ubogą w tłuszcze. Um, jeżeli w skórze brakuje lipidów, staje się ona cienka, szorstka, o kolorze szaro-ziemistym, pojawia się nadwrażliwość, nadmierna suchość, widzimy różnicę w elastyczności. Suchość skóry towarzyszy nam cały czas w dzień, czujemy napięcie, rana jest ściągnięta, po umyciu nadwrażliwa, czasami aż boli. Wtedy też właśnie powstają różnego rodzaju egzemy i właśnie sucha skóra. Także do czego zmierzam? Dla dobrej kondycji skóry można używać na przykład oleju kokosowego, oczywiście nierafinowanego, który jest organiczny. Olej z awokado jest bardzo dobry do naszej skóry, żeby właśnie y, nawet zmywać makijaż sobie tymi olejami, żeby ta, ta nasza skóra cały czas, nie, nie, żeby nie stosować tych środków żrących na skórę y, i przy okazji właśnie uzupełniać te oleje. Olej lniany jest bardzo dobry, olej z miąższu owoców rokitnika. Też zawiera antyoksydanty, flawonoidy i tak dalej. Także te wszystkie oleje są bardzo zdrowe. Ja też chciałam powiedzieć o tym, że w naszej firmie, w firmie Monat, są też olejki, wspaniałe olejki Rejuveniqe Olej i olejek Light, które mają właśnie za zadanie imitować naturalny olej ciała człowieka.
I wiem, że dużo osób właśnie używa sobie tych olejków, te, szczególnie tego olejku Rejuveniqe Oil, do zmywania na przykład makijażu. I, i tak jak wspomniałam wcześniej, olej czyści olej, czyli właśnie jeżeli mamy skórę nawet oleistą czy włosy tłuste, to te produkty, o których mówię, one właśnie balansują nam tą skórę, balansują nam włosy i nasze włosy, bo dużo osób na przykład myśli, że jeżeli głównym składnikiem szamponu jest olejek, to te włosy będą automatycznie tłuste i brzydkie. A właśnie nie, bo właśnie włosy tłuste mają za dużo tłuszczu, ale skąd też, skąd się bierze to, że włosy są, przetłuszczają się albo są bardzo suche? No właśnie z tego, że używamy szamponów, gdzie są te właśnie składniki, między innymi S L S, czyli te składniki żrące, czyszczące do włosów, do skóry. Co to są te S L S? Jeżeli sprawdzicie wasz szampon, jeżeli używacie jakichś szamponów ze sklepu, sprawdźcie sobie, co jest z tyłu napisane właśnie w, w składzie waszego szamponu. Jeżeli są S L S albo S L I, S L E S, to nie są to dobre produkty do waszych włosów, do waszej skóry. Czyli co to są S L S? Jest to sodium lauryl sulfate. Jest to inaczej laury, laurylosiarczan sodu. Silnie myjący, pianotwórczy detergent. Może powodować wysuszenie skóry, podrażniać, uczulać. Może też prowadzić do powstawania rumienia, świądu skóry, a także do azotopowego zapalenia skóry. Jeżeli używamy szamponów z S L S, nasze włosy także mogą ucierpieć, ponieważ będzie łupież, łamliwość, suchość i wypadanie włosów. A ten drugi składnik, o którym wspomniałam, czyli S L I S albo S L E S po polsku, to jest sodium laureth sulfate. Jest to etoksylowany laurosiarczan sodu. Substancja pokrewna tego właśnie S L S, trochę łagodniejsza, pochodna ropy naftowej, której celem jest silne spienienie. Wykazuje podobne właściwości drażniące dla skóry. Detergenty mają za zadanie szybkie i skuteczne oczyszczenie poprzez wytwarzanie dużej ilości piany. Co ważne, ilość powstającej em, piany podczas stosowania środków myjących nie ma wpływu na zdolność oczyszczającą, e, czyli mimo mylnej opinii. Wydaje mi się, że im bardziej się pieni, tym bardziej oczyszcza, a to jest właśnie mylna opinia. Zwiększona ilość piany to jedynie zwiększone stężenie detergentów w produkcie. Skóra oraz włosy stają się przesuszone, a w konsekwencji nadchodzi potrzeba stosowania dodatkowych produktów pielęgnacyjnych. I wtedy kupujemy kolejne balsamy, odżywki, które też często mają właśnie te niezdrowe składniki chemiczne, parabeny i tak dalej, które mimo wszystko dalej zaklejają naszą skórę i mamy zaburzone P H skóry. Co tu jeszcze mogę powiedzieć takiego ciekawego?
S L S-y też mogą powodować właśnie powstawanie komórek rakowych, czyli są naprawdę, nie są, nie są bezpieczne, bo wszystko, co położymy na naszą skórę, wnika do krwiobiegu w ciągu dwudziestu sześciu sekund. Także trzeba bardzo uważać. I wrócę tutaj znowu do produktów, które promuję, produktów naturalnych, których właśnie składnikiem głównym jest ten olejek Rejuveniqe Oil. Jest to olejek, który składa się z trzynastu różnych olejków, między innymi olej kokosowy, olej abesyński, olej z moringa, olej z baobabu, wyciąg z limonki zielonej yy, i wiele innych. Oprócz tego ma właśnie różnego rodzaju antyoksydanty i kwasy, które i ten olejek właśnie ma za zadanie imitować naturalny olej ciała człowieka, czyli jeżeli nawet y, zmyjemy naszą twarz, to powinniśmy uzupełnić ten olej, czyli ten olejek świetnie się nadaje, ponieważ jak najbardziej jest zbliżony do, na, do naszej skóry, do naszego, y, y, do właśnie tłuszczu naszej skóry, tej osłonki lipidowej i przy tym ma drobne molekuły, że jest w stanie się wchłonąć i po prostu uzupełnić ten niedobór. I tak jak wspomniałam, w szamponach i we wszystkich odżywkach jest ten właśnie olejek, ale on działa na tej zasadzie, że oczyszcza włosy, nie pieni się, właśnie te szampony się nie pienią, przynajmniej za pierwszym razem, wtedy kiedy włosy są najbardziej brudne, nie pienią się, za drugim razem jak już włosy są czyste, to się troszeczkę zapienią. Także nie ma tutaj tych właśnie S L S-ów, nie ma tutaj żadnych właśnie składników, które wysuszają naszą skórę, które wysuszają nasze włosy, a wręcz przeciwnie, właśnie myją nasze włosy poprzez właśnie ten składnik olejkowy, myją nasze włosy, nabłyszczają nasze włosy, nawilżają nasze włosy, ale nie robią ich tłustych. I właśnie regulują to zdrowe P H skóry, które często jest przyczyną właśnie zaburzeń, bo jeżeli na przykład używamy żrących szamponów i właśnie dlatego często się mówi, że na przykład nie powinno się myć często głowy, dlatego że się będą włosy przetłuszczać. No tak, jeżeli używamy chemicznych szamponów yy, i wtedy zaburzamy to nasze P H skóry, bo te żrące środki właśnie usuwają cały czas ten tłuszcz z naszego, zdrowy tłuszcz, tą, tą, tą osłonkę lipidową z naszego właśnie, z naszej skóry głowy, z naszych włosów, które są zabezpieczeniem naturalnym, to wtedy yy, nasza skóra próbuje się bronić i produkuje więcej tego, tego właśnie tej osłonki lipidowej, żeby po prostu dalej ochraniać skórę. I jak znowu używamy żrących szamponów, to dalej ściągamy tą, ściągamy po prostu tą osłonkę lipidową i dalej nasza skóra ma, jest zaburzona i dalej właśnie produkuje nadmierną ilość tego oleju i zaczynają się w, re-, w rezultacie włosy przetłuszczać. Więc jak używamy później chemicznych, e, chemicznych właśnie szamponów, no to dalej te nasze włosy są tutaj wysuszone, tutaj się przetłuszczają, skóra nas swędzi, e, za dużo jest tego oleju i tak dalej. I tak samo dzieje się z naszą skórą twarzy i naszego całego ciała.
Więc tak jak wspomniałam, te, te szampony, te odżywki są właśnie na bazie tego olejku, więc one nie ściągają tej osłonki, tylko ją czyszczą. Jeżeli nawet troszkę się zmyje ta osłonka lipidowa, to uzupełniają, dlatego że mają sobie właśnie ten olejek, uzupełniają ten, tą osłonkę lipidową, która powinna naturalnie być i ochraniać naszą skórę głowy i włosów. I po prostu nasze włosy wyglądają pięknie. Nie ma specjalnie następnej nadprodukcji właśnie tego oleju, no bo nie ma takiej potrzeby, bo ta osłonka lipidowa dalej jest na skórze, na skórze głowy, na włosach. Także nie jestem profesjonalistką, nie jestem biologiem, nie jestem lekarzem, nie jestem fryzjerką profesjonalną, ale jeżeli są tutaj fryzjerki i mnie słuchają, albo na przykład dermatolodzy, no to yy, napiszcie swoją opinię, co o tym myślicie, czy w miarę prostym językiem, tak jak ja to rozumiem, dobrze wytłumaczyłam, o co chodzi właśnie z tym, właśnie z tą osłonką lipidową na skórze, na skórze głowy, na, na włosach. Yy, I właśnie z tymi właśnie środkami czyszczącymi, które są dostępne w sklepach, które mają te właśnie S L S-y, niezdrowe substancje czyszczące, pochodne ropy naftowej i, um, i o tym właśnie, że produkty Monat nie zawierają tych S L S-ów, nie zawierają parabenów, nie zawierają żadnych szkodliwych właśnie toksyn ani konserwantów. Tutaj konserwantem jest przerobiona skórka z kokosa. Wiadomo, że kokos też ma właściwości antyseptyczne, więc jest zdrowy i bezpieczny, więc naprawdę polecam Wam te produkty, bo zbalansujecie sobie właśnie Waszą skórę głowy, Wasze włosy, Wasze włosy przestaną się przetłuszczać, jeżeli będą suche, to będą się właśnie fajnie nawilżać. Wiem, że dużo osób jeszcze nie słyszało o tych produktach, a są to naprawdę fantastyczne produkty, które jedyne, najlepsze na rynku, które są właśnie do, do mycia włosów, do pielęgnacji włosów, do pielęgnacji skóry głowy. Oprócz tego, że mamy szampony, odżywki, mamy też maski, mamy produkty do stylizacji, także jeżeli ktoś się zdecyduje na te produkty, to dobrze już y, używać sobie całą tą linię, ponieważ tak jak wspomniałam, tutaj nie ma żadnych szkodliwych toksyn, konserwantów i tutaj głównie się opieramy na tej y, biologii, na tej właśnie y, chemii naszego ciała, naszej skóry, y, na, y, na, na biologii po prostu. Także y, jeżeli macie pytania, skontaktujcie się ze mną. Mamy teraz świetną promocję, która kończy się dzisiaj wieczorem, także skorzystajcie sobie z tego, bo teraz przy zakupie jednego olejku można dostać drugi za darmo. Jeden olejek Rejuveniqe, drugi olejek jest też Rejuveniqe, tylko taka lżejsza wersja. I powiem Wam, że oba są świetne. To jest pierwszy olejek, który wyszedł, pierwszy, jedyny właśnie na początku, jaki to był produkt, to był jedyny ten, ten olejek i później na podstawie tego olejku powstały właśnie szampony odżywki. Jest to naprawdę świetny produkt, ma ponad sto zastosowań, można go używać na skórę, na włosy, na skórę, na skórę głowy, Dużo osób używa tego olejku do mycia zębów. Jest bardzo bezpieczny dla osób dorosłych, dla osób starszych, dla dzieci. Nie ma żadnych, żadnych konserwantów, tylko właśnie same naturalne olejki, które są, mają molekuły bardzo drobno rozbite i te molekuły są w stanie wchłonąć się głębiej właśnie pod skórę, nawilżyć tą skórę, uzupełnić ten niedobór właśnie tego naszego naturalnego oleju. Tak wygląda w takiej właśnie szklanej buteleczce, w takim termosiku, z takim właśnie draperkiem. Nie ma konserwantów, więc ja nigdy nie dotykam do tego właśnie, do tego draperka, tylko z odległości właśnie tam puszczam w zależności ile kropelek potrzebuję. I tak jak wspomniałam, jest w szklanej buteleczce w takim termosiku, żeby się właśnie to szkło nie zbiło i żeby promienie słoneczne, żeby światło się nie przedostawało do oleju. Um, przepięknie pachnie. Przepięknie pachnie ten olejek. No i tak jak wspomniałam, ma wiele, wiele zastosowań. Można go stosować właśnie na egzemę, na łuszczycę, na ukąszenia owadów, na ukąszenia komarów jest świetny, także naprawdę ma wiele właściwości i warto go właśnie mieć nawet ze sobą. Ja zawsze mam ze sobą w torebce, drugi mam w łazience, jeszcze trzeci gdzieś mam tutaj przy biurku, także mam zawsze dużo tych olejków pod ręką, w razie gdybym miała właśnie jakieś podrażnienie skóry, oparzenie, poparzenie i tak dalej. Także naprawdę są fantastyczne te olejki. No a przede wszystkim są świetne do pielęgnacji włosów, do, do właśnie jak komuś wypadają włosy, jak się przerzedzają, no to jest bardzo ważny ten olejek, żeby właśnie dodatkowo jeszcze sobie wcierać skórę głowy, żeby to P H zbalansować, żeby oczyścić cebulki, bo cebulki najczęściej są zanieczyszczone przez sebum, które właśnie często w nadmiarze jest produkowane przez to, że zaburzona jest nasza gospodarka P H na skórze głowy i na włosach przez używanie niezdrowych, żrących substancji właśnie do e, kosmetyków, do pielęgnacji włosów, które są dostępne na rynku. Także jeżeli macie pytania, to kontaktujcie się ze mną, skorzystajcie sobie z tej promocji, naprawdę jest świetna przy zakupie jednego olejku, drugi olejek jest za darmo. E, mamy też świetną promocję jeszcze do końca miesiąca. Ta promocja olejkowa jest tylko ważna do dzisiaj, do wieczora. Także jeżeli chcecie, to piszcie do mnie wiadomości, dzwońcie, chętnie Wam pomogę właśnie przy zamówieniu. Jeżeli chcielibyście sobie skorzystać właśnie z promocji zestawu do włosów, zestaw z kwasem hialuronowym jest na promocji pięćdziesiąt procent taniej do końca tego miesiąca, także też warto skorzystać. Tak jak wspomniałam, jest to zestaw z kwasem hialuronowym. Kwas hialuronowy naturalnie jest produkowany w naszym organizmie, występuje w skórze naturalnie, występuje w naszym organizmie w stawach, ale z wiekiem jak się starzejemy, to tego kwasu zaczyna brakować, dlatego nasza skóra zaczyna wiotczeć, zaczyna się robić słaba, mniej elastyczna, mniej nawilżona, bo kwas hialuronowy łączy cząsteczki wody, także po prostu wtedy tą skórę mamy ładnie nawilżoną. I te produkty właśnie są to produkty przeciw starzeniu się włosom z kwasem hialuronowym do włosów, także żeby nasze włosy się nie starzały, żeby nie były suche, żeby nie były matowe, żeby miał piękny połysk. Także ten zestaw jest naprawdę świetny, składa się z szamponu, odżywki, maski i serum, z czterech właśnie produktów. I dla V I P klienta kosztuje siedemdziesiąt sześć dolarów, także naprawdę to jest bardzo niska cena, jeżeli chodzi o cztery fantastyczne produkty. Są to koncentraty, także wystarczą Wam też na dłu-, na dłużej. Mają, e, zawierają tylko czterdzieści procent wody w sobie, a reszta jest produkt. A w tradycyjnym szamponie jest osiemdziesiąt procent wody, a resztę produkt chemiczny w dodatku. Także, e, jeden szampon, jeden taki szamponik, zależy jak często myjecie głowę, wystarczy na od dwóch do pięciu miesięcy albo dłużej. Dla mnie wystarcza na około cztery miesiące. Ja nie myję codziennie głowy, bo nie muszę myć. Myję średnio co trzy, co cztery dni, e, nawet czasami rzadziej, ale, e, naprawdę są to koncentraty, więc wystarczą Wam na dłużej. I bardzo ważne jest przy używaniu tych produktów, żeby zostawić na włosach na dwie trzy minutki, zanim spłuczemy szampon i zanim spłuczemy odżywkę. Tak samo trzeba zostawić na dwie trzy minutki, żeby właśnie naturalne składniki, które są w tych produktach, miały czas, żeby zadziałać, żeby oczyścić skórę głowy, żeby oczyścić właśnie włosy, żeby nawilżyć, wzmocnić i tak dalej. Także to jest taka właśnie różnica, e, jeżeli chodzi o, e, porównania, e, tych produktów naturalnych z produktami, które do tej pory używaliście, które są dostępne, e, normalnie w, e, tradycyjnie w sklepach. Także mam nadzieję, że ten, e, filmik był troszkę pomocny, że troszkę dowiedzieliście się ciekawych informacji. Myślę, że warto sprawdzić Wasz szampon, Waszą odżywkę, zobaczyć, co tam jest, upewnić się, że nie ma tam tych właśnie szkodliwych S L S. Jeżeli pisze S L S albo S L E S, to nie używajcie tych produktów, bo one po prostu mają te środki żrące, czyszczące, pieniące się, które wysuszają Wasze włosy, Waszą skórę i zaburzają gospodarkę, e, lipidową, e, lipidową, e, wodną na Waszej skórze. Także, em, tak jak wspomniałam, jak macie pytania, dzwońcie do mnie, chętnie Wam udzielę więcej informacji, jak dostać te produkty Monat najtaniej, jak je używać, jak dopasować najlepszy produkt do Waszej skóry, do Waszych włosów. E, dziękuję bardzo za oglądanie mnie. Dla wszystkich osób, które, e, dadzą mi jakiś komentarz, polajkują filmik i udostępnią na swoim Facebooku, na swoim profilu Facebooka, wezmą udział w losowaniu atrakcyjnych nagród. Mam dużo, dużo nagród, także, e, będzie na pewno wylosowanych co najmniej pięć osób, e, za to, że udostępniacie, że się dzielicie wiadomościami, że pomagamy innym ludziom, bo wiem, że dużo osób nie słyszało jeszcze o tych produktach, a być może właśnie mają jakieś problemy ze skórą, ze skórą głowy, z włosami, także, ym, także zachęcam, żeby się dzielić, żeby pomagać innym, y, i samemu też używać zdrowych, naturalnych produktów do pielęgnacji ciała, do pielęgnacji włosów. Dziękuję bardzo za oglądanie mnie. Życzę Wam przyjemnego wieczoru niedzielnego. Pozdrawiam.